Witam wszystkich bardzo serdecznie w ciekawostkach z gry Kingdom Come Deliverance. Zacznijmy sobie od tego, że pierwsza część gry została stworzona przez zaledwie niecałe stuosobowe studio. Początkowo studio liczyło zaledwie dwadzieścia cztery osoby, a w ciągu czterech lat produkcji gry rozrosło się do stu osób. Gra była ufundowana na Kickstarterze i tutaj taka ciekawostka, że osoby, które tam wpłaciły odpowiednią kwotę na Kickstarterze, no to miały w grze swoje krzyże pokutne lub kapliczki. I dlatego w pierwszej części gry krzyży pokutnych i kapliczek było ponad sto, no bo tych osób, które wpłaciły większą kwotę, było po prostu kilkaset. I stąd taka duża ilość tych krzyży pokutnych i kapliczek. W drugiej części gry nie mamy już takiej dużej ilości krzyży pokutnych i kapliczek, dlatego że druga część już została stworzona za pieniądze Warhorse plus oczywiście pieniądze, które otrzymali od wydawcy. I teraz pierwsza ciekawostka jest taka, że pierwsza część gry liczyła jeden przecinek jeden miliona słów, a dialogi nagrano w trzech językach, angielskim, niemieckim, francuskim, z udziałem około pięćdziesięciu aktorów, łącznie dwieście dwadzieścia minut przerywników filmowych. Więc no dość sporo, nie? Bo to jest jeden, jeden miliona słów, to jest tyle samo, co praktycznie w Baldur's Gate. Tymczasem yy, dwójka, druga część jest dwa razy większa od jedynki w tym względzie i liczy łącznie scenariusz dwa przecinek dwa miliona słów, co odpowiada jedenastu tysiącom stron typowego scenariusza filmowego oraz dla porównania Baldur's Gate trzy zawiera około jednego miliona słów, co czyni go jednym z najobszerniejszych scenariuszy w grach. Więc w tej chwili Kingdom Come Deliverance dwa jest jedną z najbardziej rozbudowanych pod kątem ilości użytych słów w scenariuszu gier. No i to też widać, bo w drugiej części w porównaniu do jedynki mamy aż dwie mapy, takie główne, po których będziemy chodzić, a nie jedną, jak to miało miejsce w części pierwszej. Mimo że ta w części pierwszej była troszkę większa, to jednak bardziej taka, powiedzmy, pusta, bardziej była taka przestrzenna, gdzie chodziliśmy po tych różnych lasach, łąkach i tak dalej, ale jednak ilość tych wiosek, miast i tych miasteczek była dużo, dużo mniejsza niż w Kingdom Come Deliverance dwa. Kolejna rzecz, która Kolejna ciekawostka tyczy się głównych tutaj twórców, znaczy głównych aktorów odgrywających swoje role. Pierwszy to jest Henry, grany przez Toma McKeya, który pochwalił się, że łącznie na dubbingu, czyli na nagrywaniu swoich swojego głosu do gry spędził ponad pięćset osiem godzin. pięćset osiem godzin nagrań. Rozumiecie to? pięćset osiem godzin nagrań. Tylko tutaj trzeba wziąć pod uwagę jedną rzecz, że Tom McKay swojego głosu użyczył zarówno w wersji czeskiej, jak i w wersji angielskiej. Podobnie zresztą jak Luke Dale, który grał Jana Ptaszka, to też użyczył swojego głosu zarówno w wersji czeskiej, jak i w wersji angielskiej. Obaj aktorzy umieją bardzo dobrze po angielsku, dzięki czemu mogło tutaj studio zrobić bardzo dobry dubbing, zarówno angielski, jak i czeski, no bo wiadomo, jeżeli ten sam aktor udziela głosu w obu wersjach językowych, no to wychodzi to bardziej naturalnie i nie ma tej różnicy w postaci na przykład wydźwięku głosu, jak na przykład dajmy na to w Wiedźminie Trójce mieliśmy Rozenka w wersji polskiej i kogoś tam, nie wiem kogo dokładnie w wersji angielskiej, ale głosy Wiedźmina z wersji angielskiej a wersji polskiej mocno się różnią. Natomiast tutaj mamy identyczny głos, no bo ten sam aktor nagrywa i wersję czeską, i wersję angielską. Nie wszyscy aktorzy oczywiście, którzy należą do rodziny Warhorse, nagrywali w dwóch językach. Większość z nich nagrywała tylko po czesku, natomiast akurat tych dwóch głównych aktorów, czyli Luke Dale i Tom McKay, nagrywali w, a zarówno po czesku, jak i po angielsku. Natomiast Luke Dale jeszcze brał udział w jakimś tam serialu jako aktor, brytyjskim serialu, no więc on ma doświadczenie w mówieniu po angielsku. Jak widać, Tom McKay grający Henryka też ma takie doświadczenie. No i, no i bardzo, bardzo dobrze. Kolejna nowineczka, jaką możemy sobie tutaj powiedzieć o tej grze, tutaj sobie zminimalizujemy, to jeżeli chodzi o Toma McKaya oraz Luke'a Dale'a, łącznie razem na planie gry Kingdom Come Deliverance spędzili ponad dziesięć lat, dzięki czemu się mocno zaprzyjaźnili, no i dzięki temu stali się takimi przyjaciółmi też poza planem filmowym. Jeżeli chodzi o premierę właśnie tej drugiej części, to wzięli udział w serii filmów. Tutaj możecie sobie na, bezpośrednio na y, tym kanale Warhorse Studios na YouTubie znaleźć serię filmów z, właśnie z tymi dwoma aktorami, którzy użyczyli tutaj i głosu, i swojej twarzy w grze. Możecie znaleźć sporo filmów promujących grę jeszcze sprzed wyjścia, bo to są filmy sprzed dwóch, trzech miesięcy, gdzie na przykład właśnie zwiedzają miasto Kuttenberg, pokazują, które na przykład zabytki są zawarte w grze i które fakty, jak to faktycznie wygląda w prawdziwym mieście. Są to bardzo fajne filmiki, z których właśnie dowiecie się kilku ciekawostek na temat gry, na temat jej rysu historycznego i takich zagłębicie się tak bardziej w ten klimat tej gry. Kolejną ciekawostką jest, że Tom McKay, czyli odgrywający rolę Henry'ego, to nie jest typ gracza. On nigdy nie grał w żadną taką poważniejszą grę. Tam mówi, że jako dzieciak coś tam w jakieś gry grywał, ale to nigdy go nie ciekawiło i nie grał w żadną z części Kingdom Come'a, nie brał udziału w beta testach, mimo że go namawiali. Stwierdził, że ta gra po prostu jest dla niego za trudna, że musiałby zacząć od czegoś łatwiejszego. Poza tym nie ma za bardzo nad czym grać, bo komputer, który ma, no nie spełnia <laughs> wymagań, bo to też nie jest człowiek, który siedzi dużo przy komputerze. Taki, jaki gdzieś tam komputer ma, mu wystarcza do codziennych działań, natomiast nie ma ani konsoli, ani żadnego komputera, na którym mógłby uruchomić tą grę Kingdom Come Deliverance, jedynkę czy dwójkę, więc ma te swoje wersje gier, które dostał, wiadomo, od studia. Gdzieś tam trzyma na półce z książkami jako takie trofeum bardziej, no bo sam osobiście w gry nie gra. Inaczej jest tutaj z Luke'em Dale'em, który podobno obie gry przeszedł i brał udział też między innymi w beta testach. Aczkolwiek też nie jakoś mocno się udzielał w tym temacie, po prostu bardziej rozrywkowo podszedł sobie do Kingdom Come i gdzieś tam tą gierkę, zarówno jedynkę, jak i dwójkę grywał. Kolejna ciekawostka tyczy się tego, że w grze mamy, jeżeli chodzi o grę Kingdom Come, ponad sto różnych easter eggów związanych z różnymi światami i na przykład możemy znaleźć takie easter eggi jak e, e, ognisko z Dark Souls, te takie klasyczne z bitym mieczem. Potem możemy znaleźć postać z Elden Ringa, możemy znaleźć wilka białego, czyli to jest nawiązanie do, oczywiście do naszego polskiego Wiedźmina. Jak widzicie, ten wilk ma tutaj szramę przez oko, dokładnie tak samo jak nasz Wiedźmin. Tutaj Wiedźmin występuje jako biały wilk, czyli taki dosłownie biały wilk, czyli po prostu spotkamy białego wilka i będzie z tym też jest tam związana jakaś cutscenka. Mamy nawiązanie do Władcy Pierścieni, czyli domek Hobbita możemy znaleźć przy troskach niedaleko. Jest też pokój, który deweloperzy ukryli jako taki, taki, taką trochę uszczypliwość dla ogólnie branży gamingowej, w tym dla siebie, bo to jest taki tak zwany pokój crunch, crunch pokój, crunch room, crunch room, gdzie twórcy pokazują, jak wygląda crunch, gdzie wszyscy siedzą przy tych swoich stanowiskach i już po prostu ledwo żyją. <laughs> Tutaj mamy szkielety, znajdujemy. No oczywiście jeszcze mamy takie tam różne nawiązania, jak na przykład słomiana czapka z One Piece, kot w butach i wiele, wiele innych. Według słów twórców jest ponad sto easter eggów w grze, takich bezpośrednio odwołujących się do filmów czy też innych gier, więc jest tego naprawdę bardzo dużo.
Mamy tutaj aż dwie, dwie mapki, więc żeby znaleźć wszystkie sto easter eggów, oczywiście niektóre są bardziej subtelne, że ciężko od razu tak na pierwszy rzut oka stwierdzić, inne bezpośrednie, takie jak na przykład właśnie na przykład ten z Elden Ringa gościu leżący w hełmie, gdzie on tutaj był, gdzieś to zdjęcie, o, jak na przykład ten. Ogółem tych easter eggów w grze jest ponad setka. Oczywiście nie wszystkie tak oczywiste, jak dajmy na to ten tutaj gościu, czy tam dajmy na to biały wilk, ale mają też miejsce. Dodatkowo trzeba wiedzieć, że wszystkie wioski, które są w grze, istniały naprawdę realnie na Bohemii, w tym regionie Bohemia, Czech. Istniały tam realnie i każda z wiosek jest wyciągnięta nazwa tej wioski z kroniki czeskiej. Jak wiemy, Czechy to jeden z nielicznych krajów, który uniknął w późniejszym czasie, tam po tych wiekach średniowiecza, uniknął tych nowoczesnych wojen, na przykład drugiej wojny światowej, czy tam pierwszej wojny światowej, praktycznie uniknęli zniszczeń w swoim kraju, dzięki czemu większość kronik się u nich zachowała. Nie był też ten kraj tak mocno okradziony, wiadomo, no bo jak mocno zniszczony kraj, to też y, łatwiej jest ukraść wszystko, bo nikt nie będzie sprawdzał, co jest zniszczone, po prostu co nie można było znaleźć, no to się na przykład w Polsce oznaczało jako zniszczone podczas wojny. Tymczasem sporo tych y, dzieł sztuki, czy tam kronik, czy innych rzeczy zostało z Polski najzwyczajniej w świecie ukradziona, wywieziona przez Niemców i ich sojuszników podczas tej drugiej wojny światowej, czy tam przez Rosjan tak samo. Natomiast Czechy tego uniknęły, dzięki czemu te kroniki tam są w miarę kompletne i dzięki tym kronikom mogli sporo rzeczy zawrzeć w grze takich faktycznie historycznych. Kolejna ciekawostka to jest taka, że w Kingdom Come występuje też Polak. Możemy tutaj sobie posłuchać fragment <laughs> tekstu, od razu poznacie. W ogóle Polak występujący w Kingdom Come Deliverance mówi po polsku. Zero, <laughs> ani jednego słówka nie, no może tam nie wiem, jedno, nie wiem, trudno powiedzieć, bo jeszcze pełnej linii, że tak powiem, fabularnej z tym bohaterem nie rozegrałem, ale jak go tutaj uwalniamy, no to mówi wszystko po polsku właściwie.
Kurwa!
Ma ksywkę Komar, jak widzicie.
Żyje, żyje.
<laughs>
Jeszcze ten kociokwik mi łeb rozrywa. Jak mnie to wkurwia!
No. Mamy tutaj taki mocny polski akcent, którego moim zdaniem brakowało w pierwszej części. Nie było tego akcentu żadnego takiego polskiego w pierwszej części, gdzie tak mocno by tutaj to zarysowało tą no, bliskość tych krajów, no bo Czechy to są naszym bezpośrednim sąsiadem. Zresztą, jeżeli chodzi o Polaków, to bardzo często się jeszcze tutaj przewijają w innych różnych dialogach informacje o Polsce, o władzy w Polsce w tamtym okresie i tak dalej, więc to nie jest jedyne nawiązanie do Polski ten Polak. Natomiast ten Polak jest tutaj jedną z ulubionych postaci podobno tego samego głównego dyrektora gry Kingdom Come. Był, była to postać, którą on y, sam osobiście nadzorował, żeby to wszystko dobrze, zresztą większość nadzorował sam, bo to jest człowiek bardzo dużej ilości, ilość godzin poświęcił na to, żeby ta gra była taka, jak on sobie ją wyobraził, więc, <clears throat> więc po prostu przyłożył się do tego, żeby tutaj ten Polak też odzwierciedlał ducha <laughs> naszej, naszych polskich tradycji, zachowania, przede wszystkim między innymi, nie wiem, czy wiecie, jaka jest rzecz, która łączy Polaków i Czechów, która to też jest wspomniane w Kingdom Come Deliverance. O, y, zarówno my, jak i oni mówimy kurwa. <laughs> To takie, taki tekst tam pada w Kingdom Come Deliverance, że zarówno my, jak i oni mówimy słowo kurwa. No i to właściwie, właściwie tyle tych nowinek, jeżeli o to chodzi. Jeszcze można tu wspomnieć o tych właśnie aktorach głównych, czyli właśnie Henryku oraz Janie Ptaszku. Ponad dziesięć lat, kurde, na jednym planie, a prawdopodobnie jeszcze spędzą ze sobą czasu, bo, bo teraz jeszcze przecież będą robione dodatki, tak? Trzy dodatki do Kingdom Come Deliverance, które są zapowiedziane, mają wyjść. Więc jeszcze mają trochę nagrań i innych rzeczy, ale pomyślcie sobie, pięćset osiem godzin nagrań z Henrykiem. Oczywiście dzielone na dwa, no bo to jest y, zarówno po angielsku, jak i po czesku liczba godzin, stąd ta o, y, imponująca liczba, ponieważ aktor nagrywał w obu językach, ale mimo wszystko twórcy, którzy, no, ty, y, znaczy twórcy ci, aktorzy, którzy tyle poświęcili czasu tej grze, na pewno mogą być dumni i zadowoleni z tego, że poświęcili ten czas, bo po prostu był to, jak to się mówi, dobrze spędzony czas, który dał bardzo dobre efekty. No nic, ja wracam do grania. Dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że nowinki się podobały, pomimo tam moich kilku przejęzyczeń i jakichś takich troszkę y, o, u, to mam nadzieję, że dacie łapkę w górę i subskrypcję, bo, bo myślę, że coraz lepiej, coraz lepiej mi idzie takie nagrywanie częściowo jakby na żywo, bo ja nie robię tutaj, jak widzicie, żadnych montaży, nie ma tutaj pauz w nagrywaniu, staram się, żeby to nagranie było jednym ciągiem. Dzięki za uwagę, do usłyszonka, hejo!